Po śmierci swojej teściowej, Anny Kowalskiej, Kasia przyszła do kancelarii prawnej na oficjalne ogłoszenie testamentu. Nikt nie uprzedził jej, że w środku będzie czekał jej mąż Marek wraz z kochanką Agnieszką, która trzymała na rękach nowonarodzone dziecko. Jednak zanim adwokat Nowak odczytał ostatnie słowa świętej pamięci Anny Kowalskiej, zabrzmiała krótka prośba. Zanim zaczniemy, napiszcie proszę w komentarzach, z jakiego kraju lub miasta mnie oglądacie, jestem bardzo ciekaw, skąd są moi słuchacze. Ja jestem z Katowic. Wieść o śmierci Anny Kowalskiej spadła na Kasię jak grom z jasnego nieba. A przecież w ostatnich latach teściowa poważnie chorowała, mimo to odejście nastąpiło niespodziewanie. Nie łączyły ich więzy krwi, a jednak przez te wszystkie lata relacja między nimi była mocniejsza niż w wielu rodzinach, gdzie matka i córka są ze sobą spokrewnione. Anna Kowalska zawsze wspierała Kasię, dostrzegała w niej to, czego nawet Marek, jej syn, nie potrafił zauważyć: dobroć, siłę, wrażliwość. Wraz z informacją o śmierci przyszło też oficjalne zaproszenie na ogłoszenie testamentu. Oznaczało to, że teściowa przygotowała coś ważnego. Dla Kasi liczyła się jednak przede wszystkim pamięć o pani Annie, wdzięczność za wszystko, co dla niej zrobiła. Ale zjawiła się w kancelarii, by uszanować wolę zmarłej. Dzień był pochmurny i deszczowy, co idealnie współgrało z nastrojem Kasi. Ubrała skromną czarną sukienkę, starając się opanować drżenie rąk i bicie serca. Gdy zbliżała się do budynku kancelarii, odetchnęła głęboko, zbierając w sobie resztki odwagi. Wtedy jej wzrok padł na schody prowadzące do wejścia, gdzie stał Marek nie sam. Obok niego pyszniła się Agnieszka, umalowana jak lalka, z zawiniątkiem w ramionach. Z tego zawiniątka dobiegały ciche odgłosy niemowlęcia. Dziecko. Ich wspólne dziecko. Świat Kasi stanął na głowie. Owszem, już wcześniej coś podejrzewała, ale zobaczyć ich razem, z noworodkiem na rękach, było niczym rozcięcie serca kawałkiem rozżarzonego szkła. Agnieszka, widząc Kasię, tylko uśmiechnęła się triumfująco chłodno i wyniośle. W jej oczach nie było współczucia, raczej bezczelna pewność siebie. Marek zawsze miał Kasię za słabą, bezwolną, niepotrzebną. On wolał Agnieszkę pewną siebie, gotową na wszystko, by osiągnąć cel. Kasia poczuła, jak ogarnia ją mdłości. Miała ochotę uciec i już nigdy na nich nie patrzeć. Ale coś w niej kazało jej zostać, może duma, może chęć usłyszenia prawdy. Postanowiła, że nie zrezygnuje. Zebrała w sobie całą siłę, wzięła głęboki wdech i zdecydowanym krokiem ruszyła po schodach. Marek i Agnieszka tylko wymienili kpiące spojrzenia. Kasia starała się pokazać, że jej to nie rusza, choć w środku wszystko w niej krzyczało z bólu.
W recepcji kancelarii powitał ich adwokat Nowak, mężczyzna w średnim wieku o uprzejmym, ale rzeczowym spojrzeniu. Zaprosił wszystkich do niewielkiej sali, gdzie w powietrzu dało się wyczuć naelektryzowane emocje. Zegar na ścianie tykał jednostajnie, zapach starego papieru i politurowanych mebli dawał się we znaki. Kasia usiadła, ściskając torebkę, jakby był to jej ostatni punkt oparcia. Wreszcie adwokat odchrząknął i rzekł spokojnym tonem: zebraliśmy się tutaj, by ogłosić testament świętej pamięci Anny Kowalskiej. Obecni są wszyscy zainteresowani, jej syn, Marek Kowalski, jego tutaj spojrzał na Agnieszkę towarzyszka, a także Kasia Kowalska, oficjalnie wciąż żona Marka. Kasia drgnęła, słysząc słowo żona. Formalnie nadal nią była, lecz w praktyce ten związek umarł, kiedy przyłapała Marka z Agnieszką. Adwokat otworzył grubą teczkę i sięgnął po kilka arkuszy. Przejrzał je uważnie, poprawił okulary, po czym spojrzał na zgromadzonych. Zanim przejdę do oficjalnego ogłoszenia, muszę poinformować, że do testamentu jest dołączony list od pani Anny. Będzie on częścią dokumentu, oznajmił rzeczowo i jeszcze raz chrząknął, po czym zaczął czytać. Głos adwokata był monotonny i beznamiętny, ale Kasia wchłaniała każde słowo, nie chcąc stracić ani sylaby. Ja, Anna Kowalska, będąc w pełni władz umysłowych, niniejszym zapisuję cały mój majątek ruchomy i nieruchomy. Tutaj padła lista należących do zmarłej nieruchomości, mieszkanie w centrum Krakowa, dom za miastem, konta bankowe, akcje. Kasia słuchała jak w transie. To wszystko wydawało jej się nierealne. Przecież nie oczekiwała niczego, nie liczyła na żadne majątki czy korzyści. Z zaskoczenia niemal zaparło jej dech, gdy adwokat w końcu przeczytał. Wszystkie wymienione dobra zapisuję Katarzynie Kowalskiej. W sali zapadła cisza. Kasia przez chwilę nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Ona? Ona dziedziczy wszystko? Marek i Agnieszka wymienili skonfundowane spojrzenia, a na ich twarzach malował się wyraz dezorientacji i zaskoczenia. Adwokat czytał dalej, nie zwracając uwagi na rosnące napięcie. W przypadku, gdyby Katarzyna Kowalska zrzekła się spadku, zostanie on przekazany na rzecz fundacji charytatywnej wspierającej dzieci chore na nowotwory. Kasia ocknęła się z osłupienia. Nie zamierzała się wyrzekać tego spadku. Wcale nie chodziło jej o pieniądze, chciała jedynie wypełnić ostatnią wolę Anny Kowalskiej i zatrzymać w sercu pamięć o niej. Marek pierwszy stracił panowanie, to jakiś błąd. Wykrzyknął, zrywając się na równe nogi. Moja matka nie mogła tego tak zapisać.
Agnieszka, siedząca obok niego, przyłączyła się do jego oburzenia, to jakaś podróbka. Pisnęła. Ten adwokat to oszust. Mężczyzna w okularach zachował spokój. Rozumiem wasze zdziwienie, powiedział rzeczowym tonem. Testament został jednak sporządzony zgodnie z prawem i poświadczony notarialnie. Macie prawo go zaskarżyć, ale ostrzegam, wasze szanse w sądzie są raczej nikłe. Marek zaciął usta i zacisnął pięści. Niemożliwe, żeby matka zostawiła wszystko komuś innemu niż jemu, ukochanemu synowi. Ta szara myszka, Kasia, miała prawo co najwyżej do jakichś resztek, a nie do całego majątku. Gniew go niemal rozsadzał. Spojrzał wrogo na Kasię, co ty jej nagadałaś? Ryknął. Wmówiłaś jej jakieś brednie? Kasia zadrżała, słysząc ten wrzask, lecz nie odpowiedziała. Nie pojmowała, za co Marek tak jej nienawidzi. Co mu takiego zrobiła? Agnieszka próbowała uciszyć Marka, lecz on wyrwał się z jej uścisku. Adwokat Nowak uniósł dłoń, dając znak, by się uspokoili. Proszę zachować porządek, powiedział równym tonem. W przeciwnym razie będę musiał wezwać policję. A jak już wspomniałem, mam tu do odczytania list od pani Anny Kowalskiej. Myślę, że wszyscy powinni go usłyszeć. Adwokat Nowak sięgnął po kolejny dokument i zaczął czytać. Tym razem jego głos brzmiał z wyraźnym smutkiem. Moja droga Kasiu, napisała Anna Kowalska, zwracając się do synowej. Jeśli czytasz ten list, to znaczy, że ja już odeszłam z tego świata. Dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Nie byłaś dla mnie tylko synową, byłaś niczym rodzona córka. Opiekowałaś się mną, wspierałaś, kochałaś. Wiem, że Marek cię nie docenia. Wiem, jak bardzo cię skrzywdził, lecz ja w ciebie wierzę, Kasiu. Wiem, że jesteś silną i mądrą kobietą. Zasługujesz na szczęście, a ja chcę, byś je odnalazła. Kropka. Głos adwokata zadrżał. Odchrząknął i czytał dalej. Marku, jestem tobą rozczarowana. Wiem o twoim romansie z Agnieszką. Wiem, że wkrótce spodziewaliście się dziecka. Nie potępiam cię, ale boli mnie to, jak bardzo skrzywdziłeś Kasię. Była ci wierną żoną, kochała cię z całego serca, a ty ją oszukałeś, upokorzyłeś, zdradziłeś. Nie mogę zostawić ci majątku. Nie chcę, byś przehulał go na kolejne przygody. Pragnę, aby posłużył Kasi i pozwolił jej rozpocząć nowy etap życia, by dał jej szansę odnaleźć szczęście. Żegnaj, synu. Mam nadzieję, że kiedyś zrozumiesz swój błąd. Kropka.
Kasia słuchała tego listu ze łzami płynącymi po policzkach. Dopiero teraz dowiadywała się, jak dużo teściowa wiedziała o niegodziwości Marka. Marek też oniemiał, był pewny, że Anna mu wybaczy, że zawsze będzie go bronić. A tu, w czarno-białych słowach testamentu, dostrzegł niepodważalną prawdę, matka się go wyrzekła. Agnieszka siedziała z posępną miną, bijąc wzrokiem w ziemię. Jej marzenie o luksusowym życiu legło w gruzach. Po zakończeniu odczytu w sali zapadła śmiertelna cisza. Każdy pogrążył się we własnych myślach. Kasia podniosła wzrok i spojrzała na Marka. Patrzyła na niego z mieszanką żalu, gniewu, urazy i resztek dawnej miłości. Czy ona wciąż go kochała? Być może, ale wiedziała też, że nie będzie w stanie mu wybaczyć. Adwokat Nowak westchnął, zatem testament Anny Kowalskiej został ogłoszony. Jeśli nie macie pytań, to możemy zakończyć na dziś. Agnieszka, dotąd siedząca cicho i drwiąco obserwująca bieg wydarzeń, nagle wybuchła, jak to możliwe? Zwróciła się do Marka z pretensją. Mówiłeś, że wszystko będzie nasze, że twoja matka cię uwielbia i zapisze majątek właśnie tobie. Marek milczał, ze wzrokiem wbitym w podłogę. Sam uwierzył we własne kłamstwa i pewność, że wszystko mu się należy. Teraz stał tu, upokorzony, rozgoryczony, patrząc to na żonę, która właśnie stała się bogatą spadkobierczynią, to na kochankę, która widocznie liczyła wyłącznie na korzyści finansowe. Agnieszka, widząc, że nie ma co liczyć na łatwe pieniądze, odepchnęła go, syknęła, jesteś bankrutem i nieudacznikiem. Nie potrzebuję takiego mężczyzny. Potem zabrała dziecko i wybiegła z sali, nie oglądając się za siebie. Marek nawet nie próbował jej zatrzymać, był zbyt zdruzgotany, by walczyć. Kasia przyglądała się tej scenie z uczuciem bolesnego dystansu. Żal jej było Marka, ale równocześnie czuła, że wreszcie los wymierza sprawiedliwość. On sam wyrządził jej krzywdę, teraz przyszło mu za to zapłacić. Gdy Agnieszka zniknęła, Marek zwrócił się do Kasi ze łzami w oczach. Kasia, błagam, wybacz mi. Byłem głupcem. Popełniłem okropny błąd. Proszę, daj mi szansę to naprawić. Kasia cofnęła dłoń, którą próbował chwycić. Jej głos zabrzmiał chłodno, naprawić co? Cofnąć czas. Sprawić, żebym zapomniała o twojej zdradzie i o waszym dziecku? Nie, Marku. To niemożliwe.
Marek upadł na kolana, proszę cię, Kasiu. Nie mam już niczego, Agnieszka mnie rzuciła, jestem sam. Błagam, pomóż mi. Podziel się ze mną chociaż częścią spadku. Ja nie mam gdzie iść. Kasia długo milczała. Jej wzrok był twardy. Wspominała wszystkie cierpienia, których jej przysporzył, nieprzespane noce, morze łez, poczucie hańby i rozczarowania. Przypomniała sobie dzień, w którym odkryła jego romans, a on nawet nie próbował się usprawiedliwiać. Tak, rozumiem, że jest ci ciężko, odezwała się w końcu. Ale nie zamierzam ci pomagać. Sam wybrałeś swoją drogę i poniesiesz jej konsekwencje. Nie naprawię za ciebie tego, co zniszczyłeś. Marek spojrzał na nią z wyrzutem. Kasiu, byliśmy rodziną tyle lat. Naprawdę nie możesz mnie tak po prostu wybaczyć? Wybaczyć? Może kiedyś, ale nigdy nie zapomnę, odparła chłodno. A co do powrotu do przeszłości nie ma mowy. Zdradziłeś mnie i naszą miłość. Przykro mi, zostaw mnie w spokoju. Idę dalej sama. Kasia wyminęła go i wyszła z sali, nie oglądając się za siebie. Marek został, wciąż klęcząc na podłodze. Dopiero po dłuższej chwili podniósł się i wyszedł z budynku oślepiony blaskiem słońca, nie wiedzący, dokąd pójść i co ze sobą zrobić. Kasia wyszła z gmachu kancelarii z poczuciem ulgi i jednocześnie niepokoju. Czuła, że tu i teraz rozpoczyna się zupełnie nowy rozdział jej życia. Jeszcze wczoraj była prawie nikim skromną żoną, zapomnianą w cieniu męża. Dziś stała się właścicielką niemałego majątku i, co najważniejsze, wreszcie sama mogła decydować o swoim losie. Pakowanie się do wyprowadzki nie trwało długo. Kasia zabrała z dawnego mieszkania tylko najpotrzebniejsze rzeczy i pamiątki. Resztę pozostawiła za sobą, uznając, że nie chce ciągle wracać myślami do tego bolesnego rozdziału. Adwokat Nowak pomógł jej w formalnościach związanych z przejęciem i sprzedażą domu. Polecił jej również pewne mniejsze, ale prężnie rozwijające się miasteczko w innym rejonie Polski, gdzie, jak twierdził, można żyć spokojniej i miłej. Kasia wzięła sobie jego radę do serca. Wynajęła niewielkie mieszkanie na obrzeżach miasta, a większą część środków zainwestowała w zakup starego, przytulnego lokalu w centrum. Kiedyś działała tam księgarnia, lecz od kilku lat miejsce stało puste. Kasia od razu dostrzegła jego potencjał i postanowiła, że otworzy tam małą kawiarnię.
Remont trwał kilka miesięcy. Kasia dopilnowywała każdego szczegółu, wkładając w to całe serce. Samodzielnie wybrała ciepłe, pastelowe kolory ścian, zamówiła drewniane meble u lokalnego stolarza, dobrała firanki w subtelne kwiatowe wzory. Chciała stworzyć przestrzeń, w której ludzie zapominają o stresie, pijąc aromatyczną kawę i rozmawiając bez pośpiechu. Nazwę wymyśliła szybko, Przytulisko. Dokładnie to chciała oferować swoim gościom, przytulny klimat i rodzinną atmosferę. Gdy wreszcie nadszedł dzień otwarcia, Kasia nie zrobiła wielkiej fety. Po prostu zawiesiła tabliczkę otwarte na drzwiach i czekała na pierwszych klientów. Nie musiała czekać długo. Najpierw zajrzały dwie starsze panie z sąsiedztwa, zaintrygowane zmianami. Z uwagą przejrzały krótkie menu, wypytały Kasię o jej plany, a w końcu zamówiły po herbacie i kawałku domowego ciasta. Kasia drżała wewnętrznie z niepewności, czy będzie im smakować? Wie pani co, kochaniutka, powiedziała jedna ze staruszek, kosztując ciasto. Pycha jak u mojej babci. Kasia uśmiechnęła się z ogromną ulgą. Pierwszy sukces za nią. Z czasem coraz więcej osób zaglądało do przytuliska, wabił ich zapach świeżego ciasta i kawy. Kasia sama piekła ciasta według starych przepisów Anny Kowalskiej. Szczególnie słynny stał się jej jabłecznik, aromat jabłek i cynamonu unosił się na całą okolicę, kusił przechodniów i zapraszał, by choć na chwilę się zatrzymać. Z biegiem czasu kawiarnia zaczęła mieć swoich stałych gości: młode mamy, studentów szukających spokoju do nauki, zakochane pary potrzebujące cichego kąta, a także starszych, którzy cenili sobie miłą atmosferę i domowe wypieki. Kasia kwitła w oczach, zmieniając się z niepewnej, zranionej kobiety w pogodną, pewną siebie właścicielkę niewielkiego lokalu. Czasem, kiedy robiło się już spokojniej, wspominała Marka, ale nie czuła już nienawiści. Raczej lekką nostalgię i żal. Wiedziała, że sam ściągnął na siebie nieszczęście, a jej pozostało iść dalej, bez oglądania się wstecz. Pewnego wieczoru, gdy Kasia właśnie polerowała witrynę, gotowa za chwilę zamknąć kawiarenkę, zobaczyła go przez szybę. Marek stał po drugiej stronie ulicy. Wiatr targał mu płaszcz, wyglądał na przytłoczonego życiem i własnymi błędami. W jego oczach malowała się pustka. Kasia zamarła na moment. Nie spodziewała się, że jeszcze kiedyś go spotka. Najpierw odwróciła wzrok, próbując udać, że go nie zauważyła. Jednak Marek zdecydowanym, chociaż nieco niepewnym krokiem wszedł do środka. Zadzwonienie dzwoneczka nad drzwiami wyrwało ją z zamyślenia. W kawiarni były jeszcze dwie czy trzy osoby, które od razu wyczuły, że coś wisi w powietrzu. Marek podszedł do lady i milczał przez chwilę, szukając słów. Cześć, Kasiu, powiedział w końcu cicho, wyraźnie zduszonym głosem.
Kasia nie odpowiedziała na to przywitanie. Wpatrywała się w niego z chłodną rezerwą, zastanawiając się, czy wciąż znajdzie w nim choć cień dawnego człowieka, którego kiedyś kochała. Czego chcesz, Marku? Spytała krótko. Ja przyjechałem cię przeprosić, zaczął nieśmiało. Wiem, że to niczego nie zmieni, ale musiałem spróbować. Każdego dnia żałuję. Kasia prychnęła gorzko, o tak. Żałujesz, ale nie mnie, tylko własnego komfortu, utraconych pieniędzy i tego, że źle wybrałeś. Marek spojrzał na nią z bólem, nie. Ja żałuję, że cię straciłem. Byłaś najlepszą rzeczą, jaka mi się w życiu trafiła. Gdzieś w głębi duszy Kasia poczuła drgnienie emocji, lecz szybko je stłumiła. Zbyt wiele łez wylała, by dać się omamić kolejnymi słodkimi słówkami. Za późno, Marku, powiedziała stanowczo. Nie wierzę w twoje słowa. Za długo kłamałeś, za bardzo mnie zraniłeś. Teraz mam już swoje życie. Zrezygnowany opuścił wzrok. Zdawał sobie sprawę, że przegrał wszystko. Kiwnął głową, jakby godził się z jej słowami. Chciałem tylko zobaczyć, czy jesteś szczęśliwa, wyszeptał. Jestem, padła krótka odpowiedź. I proszę cię, nie przychodź tu więcej. Marek bez słowa się odwrócił i wyszedł. Dzwoneczek rozległ się ostatni raz na jego pożegnanie. Kasia obserwowała przez szybę, jak znika w mroku. Dopiero gdy zniknął za rogiem, poczuła, że spadł jej z serca wielki kamień. To była przeszłość, która właśnie sama się z nią pożegnała. Spojrzała na stoliki, gdzie zostało jeszcze kilkoro gości, i rzuciła im uspokajający uśmiech. Przepraszam za zamieszanie, już wszystko w porządku. Zamknęła kawiarnię trochę później niż zwykle, bo chciała doprowadzić się do równowagi. Gdy wychodziła, zerknęła na szyld przytulisko. Tak, to miejsce idealnie oddawało jej nowy etap, przytulność, ciepło, bezpieczeństwo. Wreszcie czuła spokój ducha i wolność od toksycznego bagażu przeszłości. W tym momencie wiedziała, że choć życie potrafi złamać serce, można je poskładać na nowo i znaleźć w sobie siłę, by zacząć od początku. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz. Z całego serca życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pogody ducha i spokoju w sercu. Do usłyszenia w kolejnej historii.